Dzisiaj pełnia księżyca o dwudziestej trzydzieści. Zapraszam na spotkanie na żywo Monika Sztangierska, ożywienie. Jak co pełnię, świetna okazja, żeby się zatrzymać i zastanowić nad tym, to czym jest pełnia w życiu osobistym i zawodowym. Więc świetny moment właśnie po to, żeby spojrzeć na tą perspektywę. No to ile mi jeszcze czasu w życiu zostało? No to co ja mogę z tym zrobić? No to jak to dożyć do tej setki? Taki mam plan. Wtedy nie będę mogła wszystkiego robić tak jak dzisiaj, więc pewne rzeczy się już nie powtórzą, pewne czasy się już nie powtórzą, pewna sprawność się już być może też nie powtórzy. Dzisiaj taka refleksja o zdrowiu traktuję jako zasób taki, który umożliwi realizację zamierzeń, które jeszcze mam. Zapraszam na dwudziestą trzydzieści, Monika Sztangierska, YouTube, dzisiaj dziesiątego lipiec dwa tysiące dwudziestego piątego, bądź do odsłuchania, jeśli będziesz mieć taką przestrzeń. Zapraszam i pozdrawiam.